Napisałaś straszną rzecz. Pozostawiłaś lwa na pustyni marzeń. Według archetypu powinno być wspaniale. To waga z baranem naprzeciw. Byk ze skorpionem, strzelec z bliźniakiem. A ty nie zgodziłaś się tutaj. Tak się zdarza i nawet bardzo często. Proste. Planety też łączą, a najbardziej światło. Światła łączą i dlatego warto udać się do astrologa, by nie przejść tego, co ty przeszłaś. A przeszłaś przez mękę. Ja wiem, co to znaczy dla wodnika lew. Moja sympatia jest akurat spod znaku wodnika i wiem, co ona przeżywała z tym poprzednim człowiekiem. Nie wiem, co ze mną. Mnie to już nie bawi. Nie pytam się, bo już mija kawał czasu, jak jesteśmy blisko siebie. No i cóż, takie życie. Życie jest po prostu dziwne i niezrozumiałe. A wodnik lubi przestrzeń, lubi wolność, niezależność i też swobodę. To też przestrzeń, która przed nim się otwiera, jest zawsze dla niego największym sposobem na życie, bo on bez tej przestrzeni po prostu umiera. I wodnik musi mieć tą perspektywę zapytania, co dalej. Czy nie jest tak? To powiedzenie ostatnie jest właśnie mojego wodnika. Czy nie taka jest prawda? To też jej. Do zobaczenia i dziękuję Ci bardzo za ten wpis, który jest tak intymny, ale tak piękny i tak realny. Tak bardzo czekam na taki wpis, bo one umacniają mnie w tym, co robię. To to, czemu poświęcam prawie sto procent swojego czasu. Dziękuję Ci jeszcze raz i pozdrawiam. I bądź wolna, niezależna i zawsze idź tą drogą, bo szkoda czasu na to, żeby się uzależnić. Kajdany nie dla ciebie. <laughs> Trzymaj się. Powodzenia. Łapka w górę dla ciebie. Trzymaj się. Pa.